Najnowsza trylogia Hitmana przyniosła fanom masę zabawy i z pewnością można powiedzieć, że są to najambitniejsze odsłony z całej serii gier o Łysym Agencie 47. Nie trzeba chyba mówić, że przebiło to Blood Money w pewnych aspektach, choć dla mnie Blood Money pozostanie zapamiętane na zawsze z rewelacyjnej ścieżki dźwiękowej i nadzwyczajnego mrocznego klimatu, bo to właśnie ta muzyka stworzona przez Jaspera Kida jest ważną częścią tej odsłony, zresztą poprzednie odsłony również. Co nie znaczy, że ścieżka dźwiękowa w trylogii jest zła, wręcz przeciwnie, kompozytor Niels Bay Nielsen przy produkcji trylogii świetnie sobie poradził i mam nadzieję, że przy kolejnej produkcji również będzie on obecny, być może jeszcze bardziej nawet podniesie on poprzeczkę. Zanim przedstawię swoje najlepsze lokacje, krótko od razu zaznaczę, że wszystkie lokacje z całej trylogii są świetne i unikalne i każda inna lokacja u kogoś innego mogłaby się znaleźć w tej topce. Ja jestem Mateo, a to według mnie najlepsze lokacje z całej najnowszej trylogii. Zapraszam na film. Zaczynamy od Marrakeszu. Jest to lokacja, w której jest bardzo dużo ludzi i rynek czy też główny budynek jest wypełniony nimi dosyć obficie. Do zlikwidowania są tutaj dwa cele, które można w ciekawy sposób zabić, jednak najbardziej zapamiętałem to miejsce podczas wykonywania różnych kontraktów czy też nieuchwytnych celów. Miejscówka jest piękna, z masą różnych ciekawych detali, które zachęcają do dalszej eksploracji i znajdowaniem innych sposobów na wykonanie misji. Lokacja, która ma ciekawy setting, światło odgrywa tu dużą rolę, jeśli chodzi o klimat tego miejsca. Trzeba też przyznać, że ma ciekawe misje fabularne, czyli najbardziej optymalne dojście do celu oraz jego likwidację. To miejsce bardzo przypomina mi kilka misji z trzeciej odsłony z 2004 roku. Ciemność, padający deszcz i świetny klimacik. Kiedy po raz pierwszy podchodziłem do tej lokacji, jak i całej misji, miałem pewne trudności, ponieważ jeden z naszych celów trzeba wytropić, bo nie wiemy dokładnie o nim wszystkiego, ani tego, jak wygląda osoba, którą mamy zlikwidować. Jest to kolejna lokacja, tak jak Marrakesz, która również jest zatłoczona, jeśli chodzi o zwykłych ludzi i trzeba przyznać, że świetnie oddano klimat tego miejsca oraz tego, jak ludzie tam żyją. Czuć ten wszechobecny syf, brud i biedę. Sześciogwiazdkowy hotel w Bangkoku to coś, co uważam, że bardzo pasuje do Agenta 47. Możemy do hotelu przemycić broń bądź inne potrzebne nam narzędzia do zlikwidowania celu, który krąży po całym budynku. Misje w hotelu są bardzo wyjątkowe ze względu na swobodę poruszania się oraz wczucie w sytuację. Nie ma lepszego miejsca na zabójstwo jak hotel, gdyż jest to publiczne miejsce, w którym przebywa mnóstwo osób i łatwiej jest zbliżyć się do celu. Misja w Bangkoku również przypomina pewne zadanie z odsłony Hitmana z 2004 czy też 2000 roku.
Wielki drapacz chmur. Kiedy po raz pierwszy zagrałem w Hitmana 3, byłem pod wrażeniem tego, jak zaczyna się misja i byłem przekonany, że będzie to jedna z lepszych lokacji w trzeciej odsłonie. Masa ciekawych sposobów na zabicie celu, bywały też humorystyczne akcenty pod warunkiem, że ma się wiedzę na temat tego, jakie trybiki trzeba uruchomić i jak umiejętnie korzystać na przykład z bananów. To miejsce bardzo przypomina misję z Hitmana Blood Money o nazwie A New Life, z tą różnicą, że sama lokacja jest znacznie bardziej rozbudowana, a sposobów na wykonanie zadania jest multum. Spokojne, niewielkie osiedle, po którym przemieszczamy się dosyć swobodnie. Wyjątkowe są tutaj gazety, którymi można ogłuszać naszych przeciwników, jak i zwykłych cywili. Misje fabularne tutaj również są bardzo ciekawe, jak na przykład przebranie się za sprzedawcę domów i oprowadzenie jednego z naszych celów, by przekonać go do jego kupna. Podczas prezentacji wnętrza domu jest okazja do zlikwidowania go. Berlin i miejsce, które można uznać za najbardziej mroczne i klimatyczne spośród wszystkich lokacji. Samo zadanie rozpoczyna się bardzo ciekawie, gdyż mamy do zabicia 9 agentów ICA, którzy na nas polują. Lokacja jest dosyć spora i można się w niej bardzo szybko zgubić. Co ciekawe, do wykonania zadania wystarczy zlikwidować 5 agentów, by ukończyć misję. Natomiast to, jak możemy dokonać zabójstwa, jest cała masa. Możemy doprowadzić do konfrontacji twarzą w twarz z kilkoma celami naraz, czy też likwidując nasze cele po kolei i podsłuchując ich rozmów, gdy jeden z nich nie odpowiada i trzęsą dupami. Rewelacyjna lokacja, jak i sama misja i to, jak można ją poprowadzić. Lokacja, która wchodzi na podium, czyli Hokkaido. Trafiamy do ośrodka, w którym mieści się szpital, gdzie ma być przeprowadzona transplantacja serca dla naszego celu. Sama lokacja jest wyjątkowa pod względem settingu oraz dostępności do danych pomieszczeń. Na miejscu budzimy się w naszym prywatnym pokoju, do którego nie można przemycić żadnej broni. Sama lokacja została bardzo dobrze zaprojektowana. Możliwości co do zlikwidowania naszych celów są dosyć unikalne, jak na przykład zniszczenie serca i wrzucenie go do kosza na śmieci, czy porażenie prądem, co zatrzyma akcję serca. Ciekawie było również wykonywać eskalację w tej lokacji, bo trzeba było wiele prób, by w końcu wykonać zadanie.
Na drugim miejscu ląduje Paryż. Można byłoby to porównać do lokacji w hotelu z Bangkoku, jednak tutaj sytuacja wygląda troszeczkę inaczej, gdyż działamy w sytuacji, gdzie jest masa ludzi, są różne wydarzenia i gdzie wszędzie się coś dzieje. Bar dla zaproszonych, którzy rozmawiają ze sobą o różnych rzeczach, aukcja na najwyższych piętrach przybytku, czy też pokaz mody. Do zlikwidowania naszych celów jest masa różnych metod: zrzucanie żyrandola, zabójstwo za pomocą rampy oświetleniowej czy umieszczenie bomby w kamerze. Lokacja jest dosyć duża, są piwnice, duży ogród czy też najwyższe piętra, na których można znaleźć masę strażników ochraniających całe wydarzenie. To było świetne otwarcie Hitmana, gdyż była to jedna z pierwszych lokacji i pozostawiła po sobie bardzo dobre wrażenie i nadzieję na jeszcze lepsze. Nie mogło być inaczej, Sapienza ląduje na miejscu pierwszym. Sama lokacja jest ogromna, ma wiele misji fabularnych, dwa cele do zlikwidowania i jeden dodatkowy, gdyż trzeba zniszczyć wirusa w podziemnym laboratorium pod willą. IO Interactive włożyło masę pracy przy tworzeniu tej miejscówki. Wystarczy przebiec z początku mapy na sam jej koniec. Mnóstwo detali, uliczki, pomosty, budynki, do których można wejść, również jest ich sporo. I całą masę unikalnych zabójstw. I bardzo dużo eskalacji do wykonania. Maksowanie tej lokacji było dla mnie przyjemnością i zanim zabrałem się do kolejnej misji, ukończyłem ją praktycznie w całości. Tak dobra jest to mapa. A co do grafiki oraz widoków, to są świetne, szczególnie jak stoimy gdzieś wysoko na jakimś dachu i możemy popatrzeć na wszystkie budynki oraz ilość pracy włożonej w to miejsce. Na tej lokacji możemy też zagrać późnym popołudniem oraz w nocy, ale są to dodatkowe misje i nie są wcale gorsze. To było moje top 10. Pewnie wiele osób będzie miało inne typy i inny ranking, ale to oczywiste. Zapraszam do komentowania oraz subowania i lajkowania, gdyż chciałbym zostać na YouTube znacznie dłużej.
Just look for a combination code like Ms. DeSantis said.